Siemaneczko, z tej strony Ogramto i dzisiaj kolejny gruby opening z dodatku Paldean Fates. Są to trójpaczki. Kurczę, shiny Pokemony naprawdę wchodzą bardzo mocno. Jeżeli chodzi o E T B, które otwierałem tydzień temu, teraz mam nadzieję, że powtórzy się sukces i tyle samo dropów mniej więcej będzie, bo jest dziewięć boosterów. Jeżeli jesteście zainteresowani takimi produktami, jak i również innymi z serii różnych gier karcianych, zapraszam do sklepu pokelove kropka p l. Tam znajdziecie właśnie te wszystkie rzeczy, a wpisując kod OGRAMTO dostaniecie pięć procent rabatu na całość zamówienia. Ten odcinek jest dzięki właśnie Pokelove, więc dziękuję bardzo i zapraszam do oglądania. Ludziki moje miłe, bez zbędnego przedłużania otwieramy właśnie te trójpaczki, patrzymy, co w środku jest. Tutaj jak widzicie jest trójpak z Maschiffem, jest też Sfidauch, chyba tak, taki pies buła, no i Greavard. Pieski trzy, bardzo lubię pieski, więc, więc po prostu otwórzmy i mam nadzieję, że te boosterki pokażą coś naprawdę grubego. No polujemy na najwyższe dropy, tak? Więc otwórzmy sobie. Więc to tak, jeżeli chodzi o promeczki, jak widzicie jest też Maschiff. Każdy Pokémon tutaj z tych, z tych trójpaków jest Pokémonem Shiny. Jak już wcześniej wspomniałem, albo i nie, ale chyba tak. <laughs> Włóżmy po prostu do koszuleczek te karty, bo nie chciałbym, żeby po prostu mi się zniszczyły. Trzy rodzaje trójpaków, więc jeżeli chodzi o sam fakt e, mienia takich rzeczy, tak, no to jest to bardzo fajna, e, fajna opcja kolekcjonerska, tym bardziej, że te wszystkie karty, które tu widzicie, to są karty promocyjne. siedemdziesiąt, sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt jeden, więc o tak to powinno wyglądać. No i są też również w tych trójpaczkach takie naklejeczki, bardzo duże, bardzo fajne, bardzo ładne. Tutaj widzicie Maschiffa, jest Fidauch, jest też ten Greavard, tak? Różnica jest taka po prostu, że w tych trójpakach nie ma właśnie żetonów, a są właśnie te naklejki. Czy to lepiej? No możecie mi z-, e, dać znać w komentarzu oczywiście. Moim zdaniem chyba tak, no bo powiem wam szczerze, ja tych dużych coinów totalnie nie używam. E, są mi one totalnie zbędne, więc jeżeli chodzi o sam fakt tych coinów, po prostu leżą i, i się kurzą, nic z nimi totalnie nie robię, tak? Gdyby były małe coiny, byłbym bardziej zadowolony od tych naklejek, ale niestety. Jeżeli chodzi o poksy, rozstawimy sobie je tutaj na samym środku, no i nie będziemy robić pojedynku, po prostu sobie otworzymy te boosterki, bo, bo każdy z tych piesków po prostu jest bardzo fajny i po prostu trzymamy kciuki za, za dropy z tych, z tych dziewięciu boosterków. Promeczki przygotowane, boosterki przygotowane, po prostu otwórzmy sobie pierwszy z tych boosterków. Jest tutaj taki boosterek z Pokemonem Ceruledge, bo tak się nazywa ten Pokemon. E, patrzmy, co jest w środku tego boosterka. Kodzik oczywiście możecie sobie zgarnąć, nie będziemy przekładać i patrzymy. Pierwszą kartą jest Nemona, Charmander, Rare Candy, Frigibax, pięćset albo osiemset plus już w tym momencie, Lanturn, Primeape, Dedenne jest pierwszym reversem, Maschiff jest drugim reversem, to jest ten sam Maschiff z tego co widzicie. W sensie no inny art, tak, ale ten sam Pokémon, e, oryginalnie bez shiny jest taki brązowiutki. I ostatnia karta Houndstone. Ok, więc pierwszy boosterek niestety dropu nie pokazał. Myślałem, że zacznie się tak samo jak, jak to było w poprzednim odcinku, że pierwszy boosterek był pierwszy drop, był Shiny Wugtrio z tego co e, mi się kojarzy, ale tutaj mamy Tinkatuna na drugim boosterku. I patrzymy, co jest w środku takiej paczuszki. Kodzik oczywiście zgarniajcie i patrzymy. Clobbopus, Varum, Mankey, Magmar, Oinkologne, Lanturn, Primeape, Kilowattrel jest pierwszym reversem, drugi rewers Magmar i Squawkabilly E X. Bardzo fajnie, bardzo fajna karta, grywalna w wielu dekach, bardzo się przyda. Mam w sumie dwa, dwa Squawkabilly, mam jednego full artowego, jednego właśnie takiego, po prostu z Paldea Evolved w dodatku, więc kurczę, trzeci Squawkabilly, czemu by nie? Bardzo fajnie mieć to, taką kartę dodatkową jeszcze. Włóżmy sobie tą kartę oczywiście do koszuleczki. Tak jest. Pierwszy dropik już jest, więc lecimy po kolejne. Dondozo, Dodonzo. Kurde, nie, nie umiem zapamiętać nazwy tego Pokemona. <laughs> Nie wiem czemu, ale mam totalny problem z zapamiętywaniem nazw tych nowych Pokemonów, no nie? Stare Pokemony też czasami mi się tam po prostu pomylą, ale po prostu jeżeli chodzi o całą erę Scarlet and Violet, całą erę paldańską, że tak powiem, no to mam ten problem. Tutaj mamy Maschifa, mamy Raltsa, mamy Magmara, Fidouch. Jak widzicie, możecie sobie porównać mniej więcej, jak wygląda ten Fidouch oryginalny od tego, od tej shiny wersji. Więc jest malutka różnica. Primeape, Whimsicott, Scrafty, Toedscool pierwszy reverse, Electric Generator pie-, drugi reverse i Nemona, tak jest, Full Art Trainer, ale widzę, że jest off-centering bardzo mocno. No trudno, trafia do kolekcji trenerów. Tak jak już mówiłem, taką kolekcję właśnie sobie zaczynam robić od niedawna, więc kolejny trener do kolekcji trafił. Bardzo spoko. Z tego co widziałem na odcinku u innych youtuberów zagranicznych, takich jak PokeRev czy coś ten desen, jeżeli chodzi o full art trainerów, tam bardzo dużo tych Friendzone Paldea, Friends in Paldea czy coś, coś w tym stylu, tak? U nas się to rzadko trafia, widziałem tylko u jednego twórcy po prostu tą, tą kartę tak naprawdę. No tutaj mógłbym dropnąć. Są dwie wersje tych drillowców poznańskich i chociaż jedną z tych wersji mógłbym dropnąć tutaj. Dedenne jest pierwszą kartą. Noibat, druga karta, Chimecho, Pikachu reprintowy, Kilowattrel, Artazon, Kirlia, Natu Shiny, tak jest! Shiny Natu, kurczę, może się przyda, ewentualnie kiedyś do deku. Natu Xatu, widziałem deki kombinowane w tym momencie, e, są Natu Xatu z Espatrą, więc, więc zobaczymy, czy to będzie miało ręce i nogi po prostu, jeżeli chodzi o, e, o deki, czy to cokolwiek, to to będzie mogło ugrać. Za Natu jest Professor Research i Hitrum. Hitrotom. <laughs> Właściwie Rotom mikrofalówka, czy tam Rotom piekarnik bardziej. Natu Shiny trafia do koszuleczki, kolejny, kolejny Shiny do kolekcji, kurczę. No powiem wam, że nawet nieźle jest z dropami. Kilka boosterków otworzonych, trzy dropy już się pojawiły. Lecimy dalej z boosterkami. Kodzik oczywiście zgarniajcie sobie i patrzymy. Lechonk, Exeggcute, Charcadet, Raltsik, Donphanik, Atticus. Ciekawa karta dosyć. Ma, mam wrażenie, że będzie grana właśnie w tym deku z Broodbanetem i w tym Voltorbem Hisuiańskim. Zobaczymy. Maushold, Gholdengo, Maushold, drugi reverse i Iron Treads E X. Kurczę, kolejny boosterek, kolejna karta do kolekcji. Iron Treads, no ogólnie taki zwykły E X-ik, ale zawsze dropik, prawda? Więc trafia tutaj do dropów tego odcinka. Położymy sobie go na Squawkabilly po prostu i lecimy dalej z Pikachu. Teraz Pikachu Shiny po prostu na boosterku, więc mam nadzieję, że trafi się ten Pikachu Shiny tutaj w tym boosterku. Kodzik zgarniajcie i patrzymy. Ralts, Magmar, Pidouch, Haunter, Oinkologne, Lanturn, Primeape, Gloom Shiny. Kurde, ale się sypie z tych boosterków. Naprawdę lubię ten dodatek. <laughs> Shiny Gloom, a za Shiny Gloomem Varoom i Magmortar. Wow, naprawdę, kurde, jestem w mega wielkim, ciężkim szoku, że, że po prostu te, te boostery tak oddają bardzo mocno. No, zostały trzy boosterki jeszcze do końca. Czy w tych trzech boosterkach coś będzie jeszcze więcej? No, musimy to sprawdzić koniecznie. Mam nadzieję, że trafi się tutaj piękny art z Gardevoir. Bardzo chciałbym tego, tą kartę mieć po prostu w swojej kolekcji. Gardevoirka chyba najładniejsza karta, moim zdaniem przynajmniej, z całej serii Paldean Fates. Jaka jest wasza ulubiona karta? Jak, jaka wam się najbardziej podoba karta? No po prostu napiszcie mi w komentarzu. A tutaj Varoom, Frigibax, Maschiff, Ultra Ball, Primeape, Whimsicott, Haunter pierwszy reverse, Primeape drugi reverse i Exeggutor holograficzny. Więc boosterek bez dropu. E, chyba to drugi booster w tym odcinku bez dropu tak naprawdę. Pikachu Shiny, kolejny.
do otwarcia. Rozwarstwia się ten booster, niestety, ale to można e, oznaczać, że po prostu jakiś drop bardzo chce mocno wyjść na wierzch, tak? <laughs> Scraggy jest pierwszą, pierwszym Pokemonem Gimmighoul, e, Magmar, Nemona, Donphanik, Electric Generator kolejny, Grapploct, widziałem go ostatnio na T C G Live, coraz częściej zresztą widuję tę, tę kartę, Exeggcute, Nest Ball reversowy i Ceruledge. No, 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 kurde, ale nie przejmuję się, mamy jeszcze jeden boosterek do otwarcia, więc w tym boosterku, jak to w Last Pack Magicu, trafi się coś mega konkretnego. Kodzik łapcie i mamy tutaj Phanpy, Dedenne, Noibat, Chimecho, Moonlight Hill, Camerupt, Atticus, Charcadet jest pierwszym reversem, Haunter drugi rewers i proszę bardzo, tak jest, Paldean Students. <laughs> Mówiłem, chciałem, mam paldańskich studentów. To się, tak, bo to się nie nazywa Friends in Paldea czy coś w tym stylu, tylko Paldean Students. <laughs> Ja to zawsze coś pierdyknę po prostu, no. E, no ale kurde, kolejny dropik. Dropów w tym odcinku było naprawdę bardzo dużo, więc jeżeli podobał wam się odcinek, oczywiście zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, jak i również dzwoneczek, żeby was więcej materiałów nie ominęło. Mile widziane też są komentarze. Trzymajcie się, udanego weekendu. Siema.